Widać, że ciężka praca, którą włożyliśmy w okres przygotowawczy, jak również e, kilku nowych zawodników, tak, właśnie między innymi Piotrek Jadłowski, e, przynosi powoli efekty. Nie chcemy tutaj chwalić dnia przed zachodem, ponieważ to jest pierwszy mecz, więc też, też na fali e, jeszcze entuzjazmu podeszliśmy do tego meczu, aczkolwiek widać postęp, widać, że ta drużyna się rozwija i no to, co już mówiliśmy wcześniej, myślę, że jesteśmy w stanie powalczyć o coś więcej niż to trzecie miejsce od końca w tej lidze. Założyliśmy się sobie przed meczem, że w ogóle przed sezonem, przed rundą, że chcemy zdobyć minimum osiemnaście punktów. No i dzisiaj chłopaki zrobili pierwszy krok w tym celu. Nie zakładaliśmy żadnego miejsca konkretnego, ponieważ no, ta grupa, ta liga charakteryzuje się tym, że każdy z każdym może wygrać, każdy z każdym może przegrać. Przecież są to pierwsza, jest to pierwsza kolejka po, po okresie zimowym, więc myślę, że dopiero po dwóch, trzech kolejkach będzie można tak zweryfikować wartość poszczególnych drużyn i co kto prezentuje swoją grą.
Przed tą rundą wiosenną rozmawialiśmy w okresie przygotowawczym i padły takie słowa: chcemy być i jesteśmy alternatywą dla Gryfa.
Zdecydowanie widać to chociażby po strzelcu jednym z bramek, Adrianie Łopuszyńskim, który rok temu próbował swojego szczęścia w Gryfie. Niestety powiedzieli mu, że, że jest za słaby do Gryfa. A w Wiktorii bardzo dobrze sobie radzi. Tak? Jest też u nas Kuba Gorzeń, który z Koszalina przyjechał do Słupska i też chciał, chciał grać w Gryfie. Niestety w Gryfie powiedziano mu, że no, jest za słaby na czwartą ligę. U nas się odnalazł. No, nie chcemy być może tak spadochronem, spadochronem czy takim jakimś materacem dla piłkarzy, którzy się do Gryfa nie załapią, aczkolwiek jesteśmy alternatywą. Zresztą dzisiaj było widać, przyszło wielu kibiców jak na mecz B-klasy, bo tak liczyliśmy tutaj, że było około pięćdziesiąt osób, więc fajnie, że ludzie przyjeżdżają, że chcą nas oglądać, tak?
Dzisiejszy mecz rozgrywaliście w roli gospodarza, a spotkaliśmy się w Jezierzycach.
Tak, tak, to już wcześniej rozmawialiśmy na ten temat. Cały czas prowadzimy rozmowę z miastem w kwestii użyczenia jakiegoś terenu pod możliwą lokalizację naszego boiska. Jeżeli tylko taki teren dostaniemy, rozpoczniemy pracę. Bardzo dobrze nam tutaj w Jezierzycach, chcemy tutaj dalej grać, póki nie będziemy mieli innej alternatywy. Tutaj gospodarze są bardzo mili dla nas, wszystko fajnie się układa. Jak na poziom B-klasy to boisko jest bardzo fajne, szatnia też jest no, z, już z wyższej ligi. I wszystko jest w porządku, aczkolwiek dążymy do tego, żeby grać w swoim, na swoim boisku w Słupsku, żeby jeszcze więcej kibiców mogło przyjść i, i zobaczyć, jak to wszystko wygląda.